Cześć kochani, witam serdecznie e, i zapraszam Was na drugi odcineczek z serii e, Rzymskie Pole. E, my zaczynamy, poranek się zanosi naprawdę na piękny, piękny dzień. E, ja Wam mogę powiedzieć, że będzie się działo i to nawet nie wyobrażacie sobie, jak bardzo będzie się działo. Także zapraszam Was serdecznie na kolejny odcineczek z Rzymskiego Pola. Bawcie się, kochani. No i kochani, pięć minut na poletku i Rzym już zaczął wychodzić. Spójrzcie sami. Jest w dniu dzisiejszym mój pierwszy Rzymek. pięć minut na polu. Spójrzcie. Piękny, normalnie widoczny i to bardzo, bardzo widoczny. Z tyłu co ma? Kurna, ale, ale fantastyczny. Super, no e, mnie to cieszy w każdym bądź razie i to bardzo. Jest mój pierwszy Rzym dzisiaj. E, lecimy, kochani, dalej. Ale piękny. Śliczny. Super. E, mogę powiedzieć, że Rutus zaczyna szaleć. E, dzięki, Artur, za pomoc w ustawieniach e, wczoraj. No i proszę bardzo, jest piękny Rzymek. Dobra, to ja widzę się z wami przy kolejnym dołku, a idę zobaczyć do Mariusza, bo Mariusz powiedział też, że już wykopał jakieś dwa, trzy, trzy Rzymy, także idę do niego też zobaczyć, co tam się dzieje. Także widzimy się przy kolejnym dołeczku. Heja! No to kochani, słuchajcie, Maniek, możesz się przywitać. E, słuchajcie, ja tutaj dużo nie będę marudził, ale tak, ja przyleciałem do Mańka, żeby się pocieszyć tym pięknym Rzymem z aniołem. A on mówi do mnie, ty, a ja mam już cztery, mówi. Trzy cieniasy, jednego grubasa. <laughs> Pokaż, Maniuś, co masz.
Spójrzcie, tutaj kurde już się Rzymki zaczęły sypać. Czekajcie, ja dam trochę telefon w dół. O, spójrzcie. Jest jeden. Super. Tu jest, mówisz, ten cienias, tak? Super, jest drugi.
Trzeba doczyścić.
Nie, no to wiadomo, że to teraz tylko tak na szybko z pola. E, a tak prawdę mówiąc, no później zobaczycie wszystko, co się znalazło. O, tego już fajnie widać też. Super, fajnie, gratulować. E, e, później się z wami spotkam, jak będzie trochę więcej tego Rzymu. Trzymajcie się i widzimy się za chwilę. Heja! No to kochani, e, powiem szczerze, długo nie musiałem czekać. Dwie minuty później, pyk, spójrzcie, leży kolejny piękny Rzymek. Czekajcie, on będzie tak. O. Super, no kurde, Boże Święty, e, siedem minut na polu, drugi Rzym, e, lecę dalej, heja.
No i kochani, e, muszę powiedzieć, że nie musiałem długo czekać. Spójrzcie, e, kolejny dołek i kolejny piękny Rzymianin. <laughs> Jest, także słuchajcie, dziesięć minut na polu, e, nie ma co. Trzy Rzymy w kieszeni. No bomba, bomba, a tak prawdę mówiąc, e, stoję w miejscu. Szukam dalej, trzymajcie się, heja. No to kochani, muszę wam powiedzieć, że dużo nie brakło i był, bym popełnił naprawdę bardzo duży błąd, bo wyciągnąłem taką malutką e, główkę od gwoździa przed chwilą, ale tak jeszcze machnąłem. Jeszcze raz, patrzcie, i normalnie, kurde, tu prawie na wierzchu, a już zakopałem dołek. Jeszcze Rzymek wyskoczył czwarty. No masakra, to normalnie powiem wam szczerze, bardzo dużo nie brakowało i najnormalniej w świecie bym go przeoczył. Super, cieszę się. Jest czwarty Rzym, także ja lecę dalej. Tam daleko, daleko jest Mariusz, a ja będę powoli podążał do niego. Heja! No i kochani, kolejny dołeczek i spójrzcie, tu już leży kolejna kruszynka. <laughs> Jest normalnie, powiem wam szczerze, e, pole obrodziło i to strasznie Rzymem. Strasznie! Spójrzcie, jest taki e, przycięty, widać. Nie wiem, czy to przez maszynę, czy to chyba raczej przez maszynę jest ucięty. No ale kolejny piękny Rzym, który wpada do mojej torby i powiem wam szczerze, piąty. Piąty. Rutus sprawuje się dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Ja jestem niesamowicie zadowolony i lecę dalej. Trzymajcie się cieplutko. No i kochani, słuchajcie, w tym momencie następuje mała przerwa. To, co stało się i wydarzyło się tego dnia, dowiecie się już w kolejnym odcinku plus podsumowanie tego dnia. Muszę to jakoś podzielić, bo tego jest naprawdę mnóstwo, a nie chciałbym przegapić jakiegoś materiału albo nagrać go, a go nie opublikować. Także ja bardzo serdecznie Was zapraszam do zostawienia jakiegoś śladu po sobie. Słuchajcie, komentarz, like, subik mile wskazany. Dziękuję Wam bardzo, bardzo z góry. Trzymajcie się serdecznie i widzimy się w takim razie już w kolejnym odcinku wkrótce. Pa, pa!